Siemanko wszystkim, z tej strony Kamil Kamil. W dzisiejszym odcineczku ciekawostki łamane spekulacje na live event na 2026 rok. Pierwsze co było kiedyś spekulacje o tym wulkanie, widzowie, i było też o głowach, no głowach alienów tutaj w wulkanie. Już wam pokazuję w ogóle, widzowie, o co chodzi. Oto tutaj było w ostatnim odcineczku i jeszcze jedno było, to było. I jeszcze były te takie dziwne oczy, co były, co mówiłem, były na miniaturce nawet ostatniego tego odcineczka. No i co, widzowie, za chwilę lecimy do odcineczka i jeszcze wam pokażę, co było w ostatnim odcineczku. W ostatnim odcineczku co było, to były takie oczy, nie wiem, czy one dalej są, czy ich nie ma. Ale były na miniaturce, tutaj gdzieś. Wait a minute, wait a minuta. Chyba już tego nie ma, ale dobra. Powiem tak, było to i co, widzowie, co podejrzewam teraz w tym parcie? W tym parcie podejrzewam odcineczku, że prawdopodobnie to będzie wulkan. Dlaczego podejrzewam, że to będzie wulkan? Już wam, widzowie, mówię. Pierwsze, wulkan cały jest w lawie, jak widzicie, zadymiony, lawa jest na nim. No magma, mogę tak powiedzieć, lawa tutaj na nim jest, magma spłynęła. No i powiem tak, jeszcze to, co podejrzewałem w pierwszym odcineczku z tej serii, że, nie serii, tylko odcineczku, z tego, no, z ciekawostek, to, że tutaj lawa jest równa z tym, widzowie, równa z tutaj, no jest z bazą prawie tutaj, z podłożem jest równa lawa, jak widzicie. A wcześniej była ona trochę niżej i to jest moja spekulacja, że to będzie wulkan. No i co, widzowie, najbardziej co podejrzewam, dlaczego będzie wulkan, że to podejrzewam z tego powodu, że jak widzicie, na wulkan cały się dymi coraz bardziej, plus na wulkanie jest lawa. Dobra, bierzemy helikopter, no i tam lecimy. Wait a minute, wait a minuta. I jesteśmy, no i dobra, bierzemy helkę. No i tak, widzowie, najbardziej to tylko podejrzewam przez to event, że z wulkanem, że on jest cały, jak widzicie, w magmie. W magmie, cała magma się na niego wylała. Plus patrzcie, jak on dymi, ten wulkan. No o, patrzcie teraz, patrzcie, jak on dymi, więc dlatego podejrzewam, że może to być coś z wulkanem. Bo wcześniej to nie było aż tak, nie, aż tak on nie dymiał. Jak widzicie, patrzcie, dymi i tutaj jest magma. Więc z tego powodu sądzę, że to będzie wulkan. I kiedy to będzie? Tak jak mówiłem chyba w drugim parcie, kiedy ten event może być, jakby nawet był. Prawdopodobnie 4 kwietnia to będzie sobota. No i co, widzowie, nie wiem, co tu się może odwalić. No patrzcie, jak dymi wulkan. Moim zdaniem to będzie wulkan. Albo to, tak jak mówiłem jeszcze w innej spekulacji, że znowu będą alieni albo coś, nie wiem, ja co tam dokładnie mówiłem, bo to było dawno, że co jeszcze mogę tak najbardziej podejrzewać, że Znowu coś będzie z Seobosem, że weźmie tam, spadnie meteoryt do wulkanu, potem lawa się szybko podniesie, wyleje wulkan, zaleje tutaj małe miasto, duże miasto, Crater City zaleje, no i jak zaleje Crater City, no to co wtedy, widzowie, będzie? Wtedy będzie, zgadnijcie. Nic, wywali grę, będzie taki, no ekran będzie zalewało lawą, no i jak zaleje ekran lawą, no to co, widzowie, resetuje grę, no i od nowa będzie trzeba wbić na serwer i jak się wbije na serwer, no to będzie nowa mapa, nowe miasto, nowe miasto tam, nowe miasto tam, może jakieś nowe rabunki, powiększenie mapy. No nie wiem, nie wiem, widzowie, nie wiem, nie wiem, to najbardziej podejrzewam, co może być w kolejnym live evencie. Najbardziej to wulkan, bo jak widzicie cały zadymiony w magmie, albo że no, będzie zwykły wybuch wulkanu, tak jak to był w 2018, że wybuchnie wulkan. No to coś podobnego, że może nie będzie tak, że leci ten taki dym i tam miasto się zapada pod ziemię, tylko że wylewa lawa, no i zalewa miasto i będzie ono zabijała, będzie trzeba w helikopterze być. No i potem już, tak jak mówię, nowe miasto, albo jeszcze jest jedna ciekawostka. Alieni, że znowu będą alieni, że zlecą na jailbreaka. No i będą robić, widzowie, to co ostatnio, tylko że nie, że oni będą tak, no, tylko że przylecą, zabiorą wszystko to co ich, czyli force field, plasma pistol, plasma shotgun, to co ich było, że sobie wszystko to wyzabierają. No i co jeszcze? I potem wrócą, jeszcze swój kamień tu zabiorą. Oto, co, nie wiem, oto ten meteoryt zabiorą. No i wrócą, widzowie, to, no, tam do kosmosu, no i wywali grę, jeszcze może poniszczą coś tutaj, nie wiem. Rozwalą miasto, rozwalą więzienie, nie wiem, rozwalą małe, duże miasto, małe miasto, nie wiem które, albo jeszcze Crater City rozwalą. No i to tyle, widzowie, co było w kolejnej ciekawostce. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu, zostawcie suba, lajka, dzwonka i co, widzowie, naura, do kolejnego odcineczka.